W dzisiejszym materiale mam dla Was kolejny sprzęt gamingowy od Genesisa, a będzie nim klawiatura mechaniczna Thor czterysta jeden. Zapraszam do materiału. W zestawie wraz z klawiaturą dostajemy jeszcze magnetyczną podkładkę pod nadgarstki, ściągacz do keycapów oraz instrukcję obsługi. Góra klawiatury wykonana jest z aluminium, spód jest natomiast plastikowy. Jest to klawiatura pełnowymiarowa z sekcją numeryczną. Ten model posiada przełączniki Kailh Brown, które mają deklarowaną żywotność na pięćdziesiąt milionów kliknięć. Genesis posiada jednak bliźniacze modele tej klawiatury, czyli Genesis Thor czterysta oraz trzysta osiemdziesiąt z odpowiednio przełącznikami niebieskimi oraz czerwonymi. Switche są tutaj standardowe, wysokie. Wersja brązowa posiada punkt aktywacji jeden przecinek osiem milimetra oraz siłę nacisku potrzebną do aktywacji na poziomie pięćdziesięciu pięciu gram. Keycapy są tutaj jednak dość krótkie, przez co duża część switcha jest odsłonięta. Z jednej strony wygląda to dość dziwnie, jednak z drugiej strony zapewnia dosyć ładne podświetlenie, ponieważ duża część światła wydostaje się spod klawisza. Kontrolki informujące o klawiaturze numerycznej, Caps Locku oraz Windows Locku są umieszczone w dosyć nietypowym miejscu, ponieważ przy strzałkach, a to dlatego, że w prawym górnym rogu znajdziemy przyciski funkcyjne wraz z pokrętłem wielofunkcyjnym. Dedykowane przyciski funkcyjne są jedynie trzy, jednak więcej takich przycisków znajdziemy ukrytych pod klawiszami od F jeden do F dwanaście. Na spodzie standardowo znajdziemy gumki antypoślizgowe oraz rozkładane nóżki do podniesienia klawiatury. Przewód U S B o długości jeden przecinek sześć metra jest w materiałowym oplocie. Wraz z klawiaturą, tak jak już mówiłem, dostajemy magnetyczną podkładkę pod nadgarstki wykonaną z plastiku. Można ją w bardzo łatwy sposób podczepić oraz odczepić od klawiatury. Niestety magnesy, które ją trzymają, są dosyć słabe, przez co nie jest ona w żaden sposób utrzymywana, gdy podniesiemy klawiaturę do góry, a nawet potrafi odczepić się od klawiatury, gdy przesuwamy ją po biurku. Przejdę teraz do nieco bardziej szczegółowego omówienia pokrętła wielofunkcyjnego oraz trzech przycisków funkcyjnych, które znajdują się obok niego. Pokrętło posiada dwa tryby, możemy nim sterować zarówno podświetleniem, jak i głośnością w systemie. Oprócz tego do sterowania podświetleniem wykorzystywane są także przyciski znajdujące się nad strzałkami w połączeniu z przyciskiem funkcyjnym. Tutaj dokładnej obsługi i wszystkich skrótów klawiszowych nie będę opisywał, ponieważ jest to dość rozbudowany system. E, powiem jednak o jednym, e, problemie, który zauważyłem, a mianowicie gdy pokrętło ustawione jest w tryb sterowania podświetleniem i wybierzemy sobie jakąś konkretną animację, e, to gdy zmienimy tryb pokrętła na sterowanie głośnością w systemie, to animacja podświetlenia R G B automatycznie wraca do tej domyślnej, co jest moim zdaniem trochę słabe i uważam, że po zmianie trybu z podświetlenia na sterowanie głośnością, podświetlenie, które sobie sami wybraliśmy, powinno zostać zapisane w pamięci klawiatury i nie wracać do domyślnego po zmianie trybu. Samo w sobie pokrętło wielofunkcyjne uważam za dość praktyczne, szczególnie do sterowania głośnością oraz muzyką, no bo jednak podświetlenie R G B ustawiamy tylko na początku użytkowania klawiatury, a później korzystamy raczej z jednego ustawionego trybu. Jednak w przypadku sterowania muzyką pozwala ono na szybką zmianę głośności, czy też wyciszanie dźwięku w systemie. Przechodząc teraz bezpośrednio do podświetlenia, jest ono tutaj oczywiście R G B, w pełni konfigurowalne, więc każdy klawisz może świecić na inny kolor. Do wyboru mamy kilkanaście animacji, trzy tryby gamingowe. W każdym trybie gamingowym możemy sami ustalić, który klawisz ma być podświetlony. Jest także dedykowany skrót klawiszowy do zmiany całego podświetlenia w tryb biały, na przykład do pracy biurowej. Oprócz tego konfigurować możemy jasność oraz prędkość animacji. Uważam, że samo podświetlenie wygląda dosyć ładnie, głównie dzięki tym niskim keycapom, y, dzięki którym sporo światła wydostaje się na zewnątrz, y, i całość wygląda ładnie nie tylko od góry, ale także gdy patrzymy na klawiaturę od boku. Jeżeli chodzi o specyfikację klawiatury, to o switchach mówiłem już wcześniej, jednak to, co jeszcze warto podać, to czas reakcji, który wynosi tutaj osiem milisekund oraz to, że klawiatura posiada pełny anti-ghosting. Idąc dalej do komfortu użytkowania, tutaj myślę, że nie ma do czego się przyczepić. Jeżeli chodzi o klawiatury czy też myszki gamingowe, to Genesis robi je bardzo dobrze i w zasadzie wszystkie klawiatury czy też myszki, jakie testowaliśmy, były wykonane naprawdę bardzo dobrze. Tak samo jest w tym przypadku. Nie zauważyłem żadnych problemów z klawiaturą zarówno przy graniu w gry, jak i korzystaniu z klawiatury do pracy. Jeżeli natomiast chodzi o moją typowo subiektywną opinię, to znacznie bardziej spodobały mi się klawiatury mechaniczne z niskim skokiem klawiszy i do tej pory codziennie korzystałem z Genesisa Thor czterysta dwadzieścia. Także czysto subiektywnie ta klawiatura spodobała mi się nieco mniej, ale to tylko dlatego, że preferuję niski skok klawiszy. Thor czterysta jeden posiada także swoją aplikację na komputer, w której możemy tworzyć makra oraz zarządzać całym podświetleniem klawiatury. Urządzenie posiada wbudowaną pamięć, więc to, co ustawimy w aplikacji na komputerze, zostanie zapisane wewnątrz klawiatury i będzie używane na wszystkich innych urządzeniach, do których ją podłączymy. W trakcie testów tej klawiatury naszła mnie jednak jeszcze jedna myśl odnośnie aplikacji, a mianowicie to, że Genesis do każdego swojego urządzenia tworzy oddzielną aplikację. W przypadku zwykłego użytkownika być może nie jest to duży problem, no bo jednak nie zmieniamy zbyt często naszej klawiatury oraz myszki. Jednak w moim przypadku, gdzie tych urządzeń Genesisa przewinęło mi się przez ręce już kilkanaście, czy też nawet kilkadziesiąt. Jest to nieco uciążliwe, że do każdego urządzenia musimy instalować oddzielną aplikację i moim zdaniem znacznie wygodniej by było, gdyby Genesis stworzył jedną dużą aplikację, która potrafiłaby zarządzać wszystkimi ich produktami, niezależnie czy jest to klawiatura, myszka, czy też na przykład słuchawki. No i podsumowując, Genesis Thor czterysta jeden kosztuje aktualnie w polskich sklepach około dwieście siedemdziesiąt złotych. Link do zakupu znajdziecie w opisie pod filmem. Uważam, że klawiatura jest bardzo dobrze wykonana i godna polecenia. Minimalne wady, jakie udało mi się znaleźć, no to podkładka pod nadgarstki, która dosyć słabo trzyma się magnesami reszty klawiatury, no i dosyć dziwnie zarządzane wielofunkcyjne pokrętło. I mówię tutaj oczywiście o problemie zmiany podświetlenia na domyślny, gdy pokrętło zmienimy w tryb sterowania dźwiękiem. Mimo tych dwóch małych wad z klawiatury korzystało mi się bardzo dobrze, zarówno do grania w gry, jak i do codziennej pracy, czy też przeglądania internetu. To by było na tyle w tym materiale. Jeżeli Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów o podobnej tematyce. Zapraszamy Was również na naszego Facebooka oraz Instagrama, do których linki są w opisie pod filmem. I do zobaczenia!